Za jakieś półtorej godziny będziemy na miejscu, towarzyszu poruczniku.
Poinformuj bazę, że wkraczamy w kijowską strefę powietrzną.
Tak jest.
Trzymaj się!
Wieża! Holo! Dostaliśmy! Jesteśmy w Prypiacji! Spadamy! Wyślijcie!
Mieliśmy wyruszyć dopiero rano.
Czy ty naprawdę nie widzisz, co tutaj się dzieje? Coś zwabiło te mutanty do miasta. Jeszcze nigdy aż tylu nie było.
Ale dokąd idziemy?
Na obrzeżach miasta czeka na nas mój oddział. Razem z nim dostaniemy się do Kijowa. Chodź, szybko! Pod ścianę!
Gdzie on tak pędzi?
Do roju.
Jakiego roju?
One działają na takiej samej zasadzie jak pszczoły. Mają swój rój, a Prypet jest ich ulem. Ten dźwięk, który przed chwilą słyszałeś, wydaje królowa. Wtedy rój zbiera swe siły.
My jesteśmy tego przyczyną?
Cholera wie, ale nigdy wcześniej ich aż tylu tu nie było. Dawaj! Zaczekaj tutaj!
Dobra. Cholera. Cholera.
Wszystko gra?
Chyba tak.
Niedobrze.
Co się dzieje?
Idą na nas! Biegnij! Dawaj! Udało się nam, towarzyszu.
Nazywam się Anton.
Porucznik Jurij Siergiejewicz Gunarów. Miło mi cię poznać.
Za jakieś półtorej godziny będziemy na miejscu, towarzyszu poruczniku.
Poinformuj bazę, że wkraczamy w kijowską strefę powietrzną.
Tak jest.
Trzymaj się!
Wieża! Halo! Dostaliśmy! Jesteśmy w Prypiacji! Spadamy! Myślijcie!
Co się stało?
Dom. Dom zniknął.
Jak to zniknął? O matko. Ren! Ren, chodź tu!
Boże! Co tu się rozbiło?
To jakiś helikopter.
Hej, kto ty?
Po... pomocy.
Anton? Ren, tu jest Anton! Pomogę ci iść.
W środku. Jurij.
Anton, ty żyjesz!
Idźcie do Jurija.
Co? Zobacz, czy we wraku nie ma kogoś jeszcze.
Jest trup. Chyba pilot. I jest jeszcze jeden! Żywy!
Dymitr.
Witaj, przyjacielu. Ile czasu minęło, od kiedy widzieliśmy się po raz ostatni?
Nie mam pojęcia. Ale nie rozdzielajmy się więcej.
Dobry pomysł.
Dymitr, ten drugi się obudził.
Zaczekaj chwilę.
Ten Jurij twierdzi, że pomoc jest już w drodze.
Nie wiem, czy możemy mu zaufać.
Nie wierzysz swojemu rodakowi?
Nie wiem już, komu można wierzyć.
We wraku znalazłem strzelbę, ale zostały tylko trzy naboje. Jeżeli te potwory tu wrócą, będziemy mieli przesrane.
A co ze Sztrosem i Markusem?
Dymitr, nie możemy.
Chcesz ich tu zostawić?
Tak.
Anton, jak się czujesz?
Mogłoby być lepiej. Kim jest Sztros?
To on prowadził projekt Regl. Jest naukowcem.
Projekt Regl. To od niego się wszystko zaczęło.
Sztros wszystko mi o nim powiedział. To skrót od nazwy. Reakcja eliminacji genotypu ludzkiego. Chcieli stworzyć nowy gatunek człowieka, odporny na trudne warunki panujące w Ksenie. Wtedy jeszcze nie wiedzieli, że na powierzchni jest gorzej niż pod ziemią. Projekt Regl był tylko częścią programu Antarda, który miał na celu połączenie dwóch światów. Dowiedziałem się wszystkiego.
To cały czas jeden świat, Dymitr.
Jesteśmy na innej osi czasu.
Wiesz, co to za miejsce?
Nie.
To Prypeć.
Na Ukrainie. Tylko sto lat od kiedy wysadziliśmy tą pieprzoną maszynę pod Stalingradem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku.
Ależ teraz powiedział, że to nie jest nasz świat.
Jest! Dymitr! Te wszystkie przeprawy. To nic innego jak podróże w czasie. Tak wygląda nasz świat w dwa tysiące czterdziestym trzecim roku.
To znaczy, że...
Za sto lat nie będzie świata, który znamy.
Zaraz. Strauss za wszelką cenę chciał się dostać do Stalingradu.
Po co?
Uważał, że jest tam coś, co pozwoli nam wrócić.
Wszystko i tak zostanie zniszczone.
A co, jeżeli udałoby nam się zmienić bieg historii?
Niby jak?
A skąd mam wiedzieć? Jeżeli będziemy tu siedzieć, niczego nie uratujemy!
W porządku, ale powiedz mi, gdzie chcesz się udać i czym?
Zostaliśmy tu sami.
Słyszycie to?
Co to?
Pomóżcie mi wstać.
Hej, co wy za jedni? Rebelianci? Dezerterzy?
Niet. Wot gieroje.